No dobra, nawet tremę mam przed wróceniem na scenę, ale po trzech miesiącach to wygląda mniej więcej tak o. Ściąłem włosy i będziemy sprawdzać, jak mi będą odrastać włosy w tym nowym domu. No i zobaczymy, gdzie nas teraz YouTube zaprowadzi. Wiem, że po poprzednim odcinku też bym się nie spodziewał, że skończę tak, jak skończę. Jednakże już całkowicie życie się odmieniło, więc ogólnie niszczymy poprzedni fundament, wylewamy cement od nowa. Nie wiem, ile razy na tym YouTubie mówiłem, że będziemy nagrywać całkowicie coś od nowa. Jednakże no teraz zdecydowanie będziemy coś robili od nowa. No i zobaczymy, jak daleko można tą drogą iść. Ile kroków tak naprawdę tutaj jest. Póki co mamy scenę wśród drzew. Póki co mamy scenę wśród drzew. Tam jest mój ochronny parasol, jest jakaś paleta, która tam stoi. No i zobaczymy, gdzie to wszystko nas doprowadzi. Oglądacie jedynego youtubera, który ma scenę wśród drzew. No i co? Co się jeszcze zmieniło tak naprawdę? Zmieniło się całkiem sporo, zmieniło się całkiem sporo. Myślenie w mojej głowie się zmieniło. Wyszedłem z tego domu, czaicie? Wyszedłem z tego domu i okazuje się, że na zewnątrz... Porozmawiamy jeszcze o tym, jak jest na zewnątrz. W każdym razie myślenie się całkowicie zmieniło. Podejście do YouTube'a się całkowicie zmieniło. To, jak w ogóle będzie wyglądać teraz, wszystko się też zmieniło. No ale powoli, powoli. Zacznijmy historię od początku. Straciłem całkowicie tamten głos. Nie, nie wiem, nie wiem, jak go odzyskać, szczerze powiedziawszy. Trochę będziemy kombinować pewnie i z ułożeniem, bo możemy zrobić konkurs, kiedy się nauczę prosto stawiać kamerę. No i zobaczymy, jak to wyjdzie z tą kamerą, zobaczymy, jak to wyjdzie z, ukła- z układaniem prosto tego statywu. Trochę mamy kombinacji, trochę będziemy sprawdzali, gdzie jak, gdzie tak naprawdę mówię ja, gdzie, gdzie, gdzie jest taka automatyczna, nie wiem, kopiarka do odpowiedzi, albo, albo, albo nie wiem, coś śmiesznego. Tu wstaw coś śmiesznego, czy coś w tym stylu. No i będziemy starali się odzyskać mój uśmiech. Póki co, był, miał być, miał być remament. No to zrobiliśmy remont, zdecydowanie. Um, minęło trzy miesiące. Przez te trzy miesiące wygrałem z tą leniwą, grubą kurwą. Trzeba się przyznać, że nie ma nic piękniejszego, jak ona leży na podłodze, a ja tutaj skaczę do nie wiadomo tak naprawdę jakiej wysokości. Jaka jest potęga w posiadaniu coś na dzień, co chcesz robić, tak całym sercem, własnymi rękoma, stojąc na własnych nogach. Jaka jest w ogóle potęga takiej czynności, która może się powtarzać przez nieokreśloną ilość czasu i jest twoja, nie? No to żeby faktycznie YouTube był nad, nad, nad moim lenistwem, to dopiero teraz się udało. Musiałem przez te trzy miesiące faktycznie zrobić takiego kręciołka, żeby ustawić faktycznie teraz YouTube na tym miejscu na moim rankingu, na którym aktualnie jest. No i porozmawiamy o tym koncepcie coś na dzień. No bo kiedyś miałem szachy, albo książki, albo granie na komputerze. No i to też są spoko rzeczy. Wystarczy faktycznie mieć taką jedną czynność w trakcie dnia, która jest faktycznie twoja, jest faktycznie wykonywana przez ciebie i świat się jakoś kręci, czas się jakoś w ogóle mija, jest w ogóle po co wstawać następnego dnia. Jak się rozplanuje jakoś tak idealnie to wszystko, żeby coś się było na kilka dni, no to jest super, nie? Teraz mam taką motywację do tego, że w końcu usiądę do komputera i będę mógł edytować swoje poprzednie wywiady, edytować to, co jest teraz. Mamy tą scenę tutaj, więc no będziemy tak kombinować teraz z tym wszystkim, że zobaczymy, zobaczymy jak długo... Zobaczymy jak długo. <laughs> A więc, a więc budujemy dom na niczym. Przyszedłem tutaj budować dom na niczym z trójką, czerwonymi i z innymi również. No i zobaczymy w takim razie, jak wygląda budowa domu. Jak Swatowski buduje dom. No albo Michał, nie? Jak ja. Jak ja buduję dom, zobaczymy. No bo to, wydaje mi się, ma już naprawdę takie fundamenty, żeby mogło stać się faktycznie czymś. I skoro już mam wylany taki fundament, faktycznie mniej więcej coś tam cement, trochę się uczę pracować też na, na zewnątrz, no to zobaczmy, czy jestem w stanie zbudować dom całkowicie na niczym, całkowicie bez niczego. Całkowicie jakby na ustalonych zasadach z rzeczywistością, które tak naprawdę nie są ustalone i rzeczywistości też, której do końca nie ma. Więc tak naprawdę, no zobaczmy, na co nas stać w takim setnym wydaniu. Uczę się aktualnie, pamiętacie, jak mówiłem o tym, o tym szczęściu, które zamknąłem sobie w pudełku? Aktualnie to szczęście w pudełku też jest, ale uczę się cieszyć w ogóle sekundami szczęścia, albo takim w ogóle momentem szczęścia, momentem swojej własnej radości, bo nie ma nic piękniejszego niż faktycznie moment, w którym możesz być szczęśliwy. No niestety im bardziej jesteś dorosły, tym bardziej te takie poprzeczki szczęścia zaczynają ograniczać w pewien sposób to, jak człowiek może się poruszać. Aktualnie staram się nauczyć, jak się obracać w tym moim szczęściu, tak żeby faktycznie nie mieć tylko zamkniętym w pudełku tej emocji, ale odczuwać szczęście, radość i, i uśmiech i no nie wiem, robienie czegoś pięknego, wstaniu z łóżka, albo no wiecie, no chodzeniu zmotywowanym, albo posiadaniu czegoś do rozmowy, albo no cokolwiek tak naprawdę, nie? Fajnie było z tym uśmiechem przenosić góry. Uśmiech. Co mi daje uśmiech? <laughs> Rzeczywistość mi daje uśmiech. Rozmawialiśmy o tym, że wiecie, wszystko zaczyna mieć sens, a później o tym, że nic nie ma sensu. Aktualnie okazuje się, że w ogóle świat jest ułożony na, na strasznie dziwnych fundamentach. Nic nie ma sensu, wszyscy są szaleni, ale w tym szaleństwie ułożyłem siebie. Ułożyłem to, kim, na, na czym mi zależy. Ułożyłem stuprocentowego Michała. Wiem, gdzie idę, wiem, co mi daje szczęście. Jestem ciekawy, jak długo mi zajmie droga do mojego szczęścia, nie? No i planuję na tym kanale mieć takie miejsce, gdzie to szczęście będzie zbierane, gdzie to wszystko jakby, wiecie, zacznie mieć sens, albo gdzie, gdzie będziemy chodzić po ciekawych ludziach i się dowiadywać, przepraszam bardzo, a jak ty ułożyłeś to w swoim życiu? No i co jeszcze daje mi ten uśmiech? Chłopaki, chłopaki, dzwonimy do siebie z chłopakami ostatnio coraz częściej. Ciężko mi odbierać, bo zacząłem grać w stare gry komputerowe, w które długo nie grałem. No i teraz człowiek siedzi z taką radością przed komputerem. Mam swój własny kąt w takim nowym pokoju. Do tego jeszcze długa historia. No i całkiem ciekawie mi się wraca do takich, wiecie, momentów, kiedy człowiek po prostu siedzi sam ze sobą i gra w grę komputerową. Siedzę i planuję, jak będzie wyglądać przyszłość. Nie ma co ukrywać, że mi szczęście daje zaplanowanie tej idealnej przyszłości, tego takiego idealnego kroku, albo no takiego momentu, gdzie będę faktycznie w stanie był, być szczęśliwy. No czyli tak naprawdę ile czasu zajmie nam podróż od takiej, takiej sceny w lesie do własnego studio, nie? Możemy się założyć, ile czasu po prostu zajmie nam podróż do tamtego, tam, tamtej strony. No to teraz będziemy kombinowali z tym YouTube'em, bo ten YouTube to jest faktycznie mój fundament. Mam aktualnie zero złotych, mam aktualnie zero złotych przy sobie, czy tam może trzydzieści złotych mam, ale w każdym razie chciałbym pieniądze zacząć czerpać z YouTube'a. Żeby czerpać pieniądze z YouTube'a, no to faktycznie trzeba się wziąć za YouTube'a, czyli będziemy sprawdzali, jak mnie wydają. Będziemy sprawdzili, co, co robią i jak wygląda w ogóle Wiecie, tak naprawdę ja co tydzień. No i... No i będziemy przychodzić tutaj, tutaj deklarować swoje wypowiedzi, szukać jakiegoś fajnego tajemnicy albo rozwiązywać zagadki, które są przesyłane przez rzeczywistość. Rozwiązywanie zagadek to jest w ogóle to, na czym ja się zawieszam aktualnie. Gdyby nie zagadki, to, to, to nie wiem. A zawsze jest jakaś tajemnica, nie? Zawsze jest jakiś następny krok, zawsze jest coś za widnokręgiem, zawsze coś tam, coś, coś, coś się czai, nie? Staram się za dużo nie zaspoilerować. Wiem, że troszeczkę zatrzymałem kanał na pewnym momencie i przydałoby się od tamtego momentu iść dalej. Wydaje mi się, że jesteśmy nad takim krokiem nad przepaścią. Przeszliśmy przez tę całą przepaść, udało się nie upaść. I sprawdzimy, jak wygląda to wszystko dalej. I wydaje mi się, że historia ma potencjał być legendarna. Więc skoro możemy być legendarni, no to idźmy tą drogą ludzi legendarnych, tą drogą króli, albo drogą antykróli właściwie. I zobaczmy, i zobaczmy. Zobaczmy, czy będzie tak legendarnie, jak, jak te historie wszyscy opowiadają. Jak ci chłopacy przez telefon do mnie, do mnie krzyczą coś tam. No zobaczymy, czy to będzie wyglądać tak, jak ma wyglądać. Zobaczymy, zobaczymy. Porozmawiamy trochę w długości o tym całym remoncie, który nastał, ale zostawiłem ten kanał z tamtym chłopakiem i troszeczkę chciałbym historią iść chronologicznie, a musiałem sobie wszystko przypomnieć, poukładać i w ogóle, wiecie, mieć faktycznie historię do opowiedzenia, a nie trochę chaotyczny, chaotyczną wypowiedź. No ale zobaczymy, zobaczymy. Póki co chciałem włączyć kamerę, zobaczyć, jak wyglądam. Nie ukrywam, że trochę słabo z tą fryzurą wyszło. Muszę się troszeczkę bardziej ogolić. No ale... Ale jest spoko. Jest spoko. Okazuje się, koniec końców, że jest spoko. No i tak mi śmiesznie z tym całym konceptem tego kanału, bo troszkę zmienił się koncept widza, trochę zmienił się koncept tego, jak wygląda moja droga, trochę się zmienił koncept tego, gdzie my w ogóle idziemy. No i całkiem ciekawie będzie się to wszystko zbierało, całkiem ciekawie będzie się wszystko opowiadało. Mam nadzieję, że was nie zanudzę, mam nadzieję, że będzie coraz ciekawiej zamiast nie mniej ciekawiej. No i kurde no, cieszę się. Cieszę się w sumie strasznie. Jesteśmy na zero. Nie ma co oczekiwać, że historia do tego momentu, całkowicie tamten głos, no to już nie jestem ja. Więc nie wiem, jesteśmy teraz odrodzeniem feniksowym czy coś w tym stylu i od tego odrodzenia aktualnie będziemy kombinować i patrzyli, co się, co się idzie dalej. W końcu poczułem tego YouTube'a, może w ten sposób, w końcu poczułem tego YouTube'a. No, czym jest więcej ten kanał niż rozmowa z kimś? Ale z kim? <laughs> Pewnie z kimś, kto siedzi w samolotach i się śmieje. Przyrzekam, że co nie wyjdę na zewnątrz, to jakiś samolot nade mną leci. Albo U F O nade mną leci, kto wie. Ostatnio w nocy, w nocy wyszedłem na taką górkę, to przyrzekam, że wydawało mi się, że jedną gwiazdę naprawiają. Jejku, ile historii w sumie, jak teraz, jak teraz myślę o tym wszystkim, to ile historii się stało przez to wszystko, ile faktycznie kroków zrobiliśmy, jakie w ogóle dzikie rzeczy zaczęły się dziać i w drodze tutaj, i w, i w drodze tam, i w nocy, i w trakcie dnia, i co przeszliśmy. Nie mam już nic na rękach, pozbyłem się wszystkich, e, wszystkich bransoletek, zegarek mam dobrze schowany w jednym pokoju, ale ogólnie, ogólnie to nowy start, fresh, restart, nie? Robimy całkowicie restart komputera i nie wiem.
O czym się rozmawia dalej? Nie, no w sumie przyszedłem to zapisać. Tak sobie myślę. Zdobyłem miano fajnego faceta i zobaczmy po prostu drogę, jak daleko fajny facet może iść. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mnie wspierali w tej drodze. Dziękuję bardzo za to miejsce. No i do następnego filmiku wychodzi na to. Puszczajcie to do następnego.